Ej, co? Zobacz, ale może to jest jakiś żart. Dzisiaj rano na niebie widziałem uciekający klucz ptaków. Ale to nie jest tak, że ptaki wracają do Polski z ciepłych krajów? Te, które uciekły na zimę. No jak wracają, jak jest zimno? No właśnie, jest maj, a jest zimno. A w maju powinno być ciepło. Ja od kilku dni nie mogę spać i mam jakoś mało energii. No ja tak samo. Zostało nam jakieś 30 godzin życia. No i co robimy? Musimy zrobić coś szalonego. Może całą noc będziemy grać na kompie? Nie, no to robisz co weekend. No w sumie racja. Przede wszystkim na pewno nie będę marnować ostatnich godzin mojego życia, żeby siedzieć w szkole. Ale jutro jest sprawdzian z matmy. No dobra, na sprawdzian pójdziemy. Ale nie kupuj biletu. Dobra, w sumie jolo. Bileciki do kontroli. No nie mamy bilecików. To będzie mandat 200 złotych. 200 złotych? No i co, jak i tak jutro wszyscy zginiemy? Czyli w sumie nie musimy płacić. Stary, to twoja ostatnia szansa. Nie no, boję się. I tak nie masz nic do stracenia. Dobra, idę, trzymaj kciuki. Hej.
Co?
Nie chciałabyś ze mną może pójść na spacer po szkole do parku?
Po co?
No wiesz, może chciałabyś, znaczy ja mógłbym zostać...
Co ty chcesz?
Mogę być twoją dziewczyną, znaczy ty moim chłopakiem.
Zapomnij.
Ale jutro jest koniec świata!
Co ty gadasz?
No serio!
Ja wiedziałam, że ty jesteś głupi, ale nie sądziłam, że aż tak.